Siema, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Five Nights at Freddy's trzy. I zapewne zapytacie, ehe, czy ty już czasami nie skończyłeś z tą grą? No i sobie spokój, ukończyłeś. Dobry ending, zły ending, aggressive nightmare mode. Co jeszcze w tej grze jest? Otóż, moi kochani, jest noc siódma. <laughs> Jest noc siódma, mnie wysrało z butów, jak o tym usłyszałem. I to nie przez ten filmik, który ktoś tam wstawił, bo ja myślałem, byłem na siedemdziesiąt procent, tfu, na dziewięćdziesiąt procent byłem pewien, że to jest fake, że to jest przeróbka sfejkowana. Ja bym, da, ja bym był w stanie taką przeróbkę sfejkowaną zrobić. Tak więc wiecie. Ale sytuacja się zdarzyła taka, że przypadkowo udało mi się w tą noc siódmą wejść. I wysrało mnie z butów, bo ja takie: what? To serio istnieje? What the fuck? No i oczywiście musiałem stanąć przed wyzwaniem, żeby tam noc siódmą przejść, ponieważ rzekomo za nią dostawało się czwartą gwiazdkę w menu głównym. Yy, ponieważ po aktualizacji jeden zero trzy można dostać czwartą gwiazdkę w menu głównym za pobicie Aggressive Nightmare Mode, ale też ktoś dostał tą gwiazdkę za przejście siódmej nocy, więc zacząłem przechodzić tą noc siódmą na trybie Aggressive. Ym, I mam tu masę kompilacji tego filmów, jak ja to przechodziłem. Mniej niż Aggressive Nightmare Mode, ale mam tego sporo. Trudność przy nagrywaniu tego była taka, że męczyłeś się piętnaście minut, żeby wejść w tą noc, a Springtrap załatwiał cię w trzy minuty i znowu się męczyłeś kolejne dwadzieścia minut, żeby wejść w tą noc w ogóle i znowu cię Springtrap załatwiał. Tak czy inaczej, mam z tego masę nagrań, ale teraz zobaczycie tylko finalny, że tak powiem, yy, finalną akcję. A resztę outtake'ów, że tak powiem, z tego będzie już wkomponowana w najlepsze momenty z Five Nights at Freddy's trzy, które w tej chwili montuję. Więc y, to by było na tyle. Zapraszam do oglądania. Okej, siódma noc jeszcze raz. O, już ja nawet nie mam tej ekscytacji, że wchodzę do tej siódmej nocy, bo wiem i tak, co mnie czeka. Bardziej będę ekscytację, jak ją przejdę, więc na razie, na razie to nie spodziewajcie się po mnie nie wiadomo czego. Zapraszam serdecznie. Zrebootuję sobie wszystko, póki jeszcze mam na to okazję. Chociaż i tak wszystko jest naprawione, ale nieważne, po prostu chcę się czymś zająć, żeby nie patrzeć cały czas w te kamery. Bo to mi nie pomoże. I tak, i tak, teraz. Grzeczny Springtrap. Niegrze... Niedobry, niegrzeczny. Muszę okropnie uważać na te fantomy, bo one mi wszystko psują. Okej. Okej.
Na kamerę szóstą się wracasz, stary. Nie ma to tamto. Dam ci chwilę sobie pochodzić.
Hello?
Nie, fuck, fuck, zapomniałem, a Foxy, kurde. Jeżeli nie pisze, to znaczy, że on jest albo dalej koło szybu siódmego, albo poszedł już gdzieś tam z tyłu i zaraz wejdzie do szybu, który prowadzi go prosto do mnie. I miał przejebane.
Hello?
Okej. Oby to był Freddy, bo tak to on jest koło tamtego szybu w takim wypadku. Bo to był Freddy. To jest Freddy!
Hi.
Dobrze. Siedź tutaj, Springy. Jest trochę stabilniej niż myślałem, że jest. Myślałem, że Foxy mnie już załatwił, bo tak zazwyczaj bywało do tej pory. Ale może niekoniecznie. Może niekoniecznie. Muszę znowu się nauczyć unikać Foxy'ego, jak on tutaj gdzieś wyskakuje. No i zjebałem. Sromo, sromotnie, czy jak to się tam mówi.
Hi.
What? Aha, on był tutaj, dobrze, okej.
Hi.
Nie uciekaj. Nie uciekaj, Springtrap, spokojnie. Spokojnie, malutki. Come on. Gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś, okej. Nie! Wracaj się, nie ma tak. Uff, dobrze, że się nauczyłem go dostrzegać na tych wszystkich kamerach, bo to jest cholernie ciężkie. Widzieć, gdzie on jest. Szczególnie na kamerze szóstej ciężko go dostrzec tam gdzieś między tymi.
Hello?
O. Wait, what? A to jest Freddy. Okej. Okej. Jest okej. Jest bardzo stabilnie. Jest czwarta. Freddy nas odwiedził. Hey, Freddy! What's up?
Okej, dalej jest na kamerze siódmej, co jest dziwne. Jakoś się trzyma, okej, szczęście mi sprzyja, żebym tylko nie zapeszył. O.
Hello?
Okej. Odgoniłem go od kamery piątej, tylko odgoniłem kamerę ósmą i to jest błąd, bo może mnie teraz zajść od tyłu. A jak to zrobi, to będę miał przejebane.
Hello?
Nie zrobi. Nie zrobi. Prawda? Springtrap grzeczny jest. Jest piąta. Okej, niepotrzebnie go wołałem, bo go tam nie było, ale na kamerę szóstą to tyle dobrze. Okej, jesteś tutaj, to dobrze.
Hi.
Wracaj tu. Jest stabilnie. Jest stabilnie. On jest w naszym szybie, ja jest piąta. Wygraliśmy. Udało się. Udało się. Fuck, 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 balloon bitch oczywiście musiał się wpieprzyć. Nie, nie rób mi tego, nie, nie, już lada chwila będzie szósta, nie? Tak. Jest! Jest! Przeszliśmy noc szóstą. Noc siódmą, bitch please. Na trybie aggressive. Zobaczymy, czy dostaniemy to czwartą gwiazdkę, tak jak powinno być. Nic się nie zmieniło, jest tak jak miało być. Jest tak jak miało być. Come on! Czy będzie czwarta gwiazdka? <laughs> Okej, więc najwyraźniej za siódmą noc Five Nights at Freddy's trzy nie dostajemy wcale czwartej gwiazdki. Gówno dostajemy. Więc zobaczymy chociaż, czy w pliku ze zmiennymi dostajemy zmienną yy, pobicie nocy siódmej. Więc najwyraźniej tego też nie dostajemy. Jedyne co dostajemy to to, że level, które zazwyczaj pokazywało siedem, pokazuje teraz osiem. Więc nie wiem, spróbujmy wejść do teraz nocy ósmej. Wiecie, spędziłem teraz jakieś dziesięć minut na próbowanie wejścia do nocy siódmej i jeżeli jest już zmienione na noc ósmą, to nie da się wejść do nocy siódmej, czyli już jest koniec. Trzeba by zmieniać coś w plikach gry i zmienić level na siedem, wtedy się tylko da wbić do nocy siódmej. Eee, cóż, jestem trochę zawiedziony, myślałem, że dostałem tą czwartą gwiazdkę, ale najwyraźniej nie. A noc siódma jest, powiedziałbym, że, powiedziałbym, że jest równie ciężka co Aggressive Nightmare Mode, więc yy, powinienem za to to dostać, tym bardziej, że przeszedłem to na trybie agresywnym.
No sorry. Tak więc powiem wam tyle. Yy, cieszę się, że chociaż udało mi się tą siódmą noc przejść, mam z tym spokój. Czwartą gwiazdkę spróbuję zdobyć i to prawdopodobnie będzie ostatni film w końcu z Five Nights at Freddy's trzy. Tyle mam do powiedzenia, nie będę dłużej pieprzył. Już tak za dużo spędziłem na tym filmie, jakieś kilka dni. <sighs> Tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.